Strzyżyki wiły sobie gniazdko w starej opuszczonej stajence w polu i tam sypiały przytulone do siebie. Zdarzyło się, że pewnej nocy zimowej, jasnej i gwiaździstej, Strzyżykowa, która spała daleko lżej niż jej małżonek, posłyszała jakiś szmer. Otworzyła zaspane oczka i aż drgnęła z przestrachu. Bo oto cała stajenka pełna była dziwnej, różowej światłości. Pośrodku zaś stała jakaś istota cudowna w białej powłóczystej szacie. Nad czołem miała obrączkę świetlaną, jasną jak słońce, daleko piękniejszą od złotej korony króla Heroda, który właśnie wówczas panował w tym kraju. Nie stąpała ona po ziemi, jak zwyczajni ludzie, tylko unosiła się w powietrzu na skrzydłach. A przecież fruwać mogą tylko ptaszki i aniołowie. Strzyżykowej tchu zabrakło ze zdziwienia i radości, gdyż ta dziwna istota nie mogła być niczym innym, tylko aniołem, prawdziwym aniołem, który tu prosto z nieba przybył. Boże mój, co też ten anioł mógł mieć do czynienia w takiej ubogiej stajence? Strzyżykowej ze wzruszenia serduszko biło jak młotem. Spojrzała na Strzyżyka, ale ten spał mocno. Trąciła go więc leciutko skrzydełkiem i zaświergoliła cichuteńko. Strzyżyku, Strzyżyku, obudź się, nie czas na spanie, bo dziwne rzeczy się tu dzieją. Aż Strzyżyk rad nierad obudzić się musiał. Anioł tymczasem upadł na kolana, złożył ręce i zaczął się modlić głośno. O Boże, wielka jest łaska i dobroć Twoja, a więc tutaj ta licha stajenka jest to owo miejsce błogosławione, gdzie Król nieba i ziemi ma się narodzić. Jeszcze tylko dni kilka minie, a spełni się cud niepojęty. Bóg jako maleńka dziecina zstąpi na ziemię. Już Najświętsza Jego Matka, Przeczysta Panienka z Nazaretu i święty opiekun Józef są w drodze. Już zdążają do Betlejem. Opuściłem niebo, by zobaczyć to miejsce, które Bóg i Pan mój chce uświęcić swoją obecnością. O miłościwy Boże, o słodkie Dzieciątko Jezus, cześć Ci i chwała. Tak modlił się anioł, a jednocześnie jeszcze wiele innych skrzydlatych mieszkańców nieba zjawiło się w stajence i wszyscy, rzuciwszy się na kolana, całowali ze czcią tę ziemię, która pierwsza miała nosić Dzieciątko Boże.
Obie ptaszyny siedziały jeszcze nieruchome i z dziobkami otwartymi ze zdziwienia, chociaż aniołowie już dawno zniknęli. Wreszcie otrząsnęły się z osłupienia. Pierwsza przemówiła Strzyżykowa, bo zawsze była uważniejszą od męża. Strzyżyku, ach, Strzyżyku drogi, jakich dziwnych rzeczy dowiedzieliśmy się, aż mi się w główce mąci od tego wszystkiego. Pomyśl tylko, sam Pan Bóg ma się stać malutkim dzieciątkiem i narodzić się tutaj, tu w naszej własnej stajence. Ach, Boże, Boże, chyba umrę ze wstydu. Spójrz tylko, jak ta stajenka wygląda. Pajęczyny we wszystkich kątach, a na nich szkaradne pająki, wielkie jak ziarnka bobu. Wszędzie, gdzie okiem rzucić, kurz i śmiecie. Na ziemi pełno robaków i szczypawek, a tam w żłobku spójrz tylko, Strzyżyku, co za okropność! Jaka obrzydliwa gąsienica, długa jak moja łapka, a przy tym o wiele, wiele grubsza. Ach, Strzyżyku, co by to było, gdyby tak ona wpełzła boskiemu dzieciątku na rączkę? Pewnie by się przelękło i jeszcze płakać zaczęło. Już bym się nigdy w życiu nie śmiała ludziom na oczy pokazać, gdyby się coś podobnego zdarzyło w naszej stajence. Ależ moja kochana, cóż my na to możemy poradzić? Odpowiedział zafrasowany Strzyżyk. Ech, mój drogi, nie zadawałbyś lepiej takich dziecinnych pytań. Czy nie rozumiesz tego, że do nas należy zrobić tu porządek? Naturalnie, nie ma co mówić i nie potrzebuję ci tego tłumaczyć, że robota będzie niełatwa. Ach, ci aniołowie, dopiero co cała gromada tu była. Wszyscy ręce załamywali nad tym nieporządkiem i brudami. Ale czy im wypadało to uprzątnąć? Widocznie do nich należy śpiewać i weselić się i Pana Boga słodkim głosem chwalić, ale zamiatać kurz i pajęczyny ścierać to nie. Ale co też ja gadam, Boże mój, skąd żeby oni to nawet umieli? Przecież w niebie musi być pięknie i czysto i takich rzeczy robić tam nie potrzebują. No ale za to my musimy się zabrać do roboty, boć to w naszej stajence Dzieciątko Boże ma się narodzić. Tak mówiła Strzyżykowa i z wielkiego zapału wciąż przedreptywała z łapki na łapkę. Lecz Strzyżyk niezupełnie jeszcze przystawał na jej projekty. Jak to? Zapytał. My, dwie niepozorne okruszyny, mamy uprzątnąć całą stajenkę? Przecież no właściwie do ludzi należy, bo do nich przychodzi Dzieciątko Boże.
Nie tylko do nich i do nas także, zaprzeczyła żywo Strzyżykowa, bo wszakże ono nas stworzyło i dotąd ma o nas staranie. Ono nam co dzień daje muszki i robaczki, ono strzeże nas od złego. Ach, Strzyżyku, że też ty nie chcesz popracować trochę dla Dzieciątka Bożego. Ludzie może nie wiedzą, że ono ma przyjść, a my już wiemy. Więc jakiżby to był wstyd okropny dla nas, gdybyśmy mu mieszkania nie przygotowali. Strzyżyk zawstydzony umilkł, bo czuł dobrze, że Strzyżykowa ma słuszność. Dobrze, rzekł, weźmy się zaraz do pracy, może nam się uda zrobić porządek. I zaraz tej samej nocy jeszcze oba ptaszki zabrały się do oczyszczania stajenki. Hej, dopiero to tam był ruch i uwijanie się. Strzyżyk fruwał wokoło i skrzydełkami strzepywał kurz ze ścian. Omiatał pajęczynę i uganiał się za ogromnymi pająkami. Ale te nie tak łatwo dawały się schwytać. Trzeba było widzieć, jak brały nogi za pas i co tchu zmykały. To samo było ze szczypawkami i stonogami, lecz na niewiele im się to zdało. Strzyżyk poznajdywał je wszystkie co do jednego. Powyciągał z kryjówek, a potem wołał: Precz stąd! I wyrzucał je za drzwi. Strzyżykowa tymczasem zabrała się do żłobka. Przede wszystkim chwyciła dziobkiem brzydką gąsienicę i chociaż ta wiła się na wszystkie strony i koniecznie starała się wymknąć, wyniosła ją na dwór. Potem skrzydełkiem oczyściła żłobek z kurzu i napełniła go świeżym, pachnącym siankiem. Oj, namęczyła się też przy tym, namęczyła, bo po każde ździebełko musiała osobno latać, gdyż więcej niż jedno naraz nie mogłaby udźwignąć. Nie mamy kołyski, objaśniła przy tym swego małżonka, więc najjaśniejsza matusia będzie musiała złożyć dzieciątko w żłobku. Co też ty mówisz? Zadziwił się Strzyżyk. Dzieciątko Boże w żłobku? No już ja ci mówię, zobaczysz, czy to nie tak będzie. Tak gwarzyły oba ptaszki, ale ani na chwilę przy tym nie przerywały roboty, gdyż były w wielkiej obawie, czy zdążą na czas ze wszystkim. Spieszyły się też, uwijały jak mogły i pracowały gorliwie kilka dni i nocy.